Kiedy narcyz słyszy nie? Narcyz nigdy nie zaakceptuje słowa nie. Zawsze będzie musiał postawić na swoim. To jedna z wielu możliwości sprawdzenia, czy mamy do czynienia z narcyzem. Twoje granice są bardzo ważne. Twoja asertywność, umiejętność mówienia słowa nie jest bardzo ważna. W początkowym etapie znajomości słowo nie może nawet ci ujdzie na sucho, ale później zauważysz już zmianę. Narcyz będzie usiłował za wszelką cenę przekonać cię lub zmusić do swojego zdania. Im dłużej jesteś z narcyzem, tym szybciej i częściej traci cierpliwość i wybucha lub wręcz odwrotnie, karze cię milczeniem, zaczyna ignorować, nie zauważać, tak czy inaczej mści się na tobie. Nawet jak z czymś się nie zgodzisz i wydaje się, że nie ma tematu, to możesz być pewien, że to tylko tymczasowe. Temat powróci i narcyz powróci wraz z narzuceniem swojego zdania. Narcyz odbiera twoje słowo nie jako osobisty atak, za który musi się zemścić.